Jak masz na imię? Bo wydaje mi się, że skądś cię znam. Jak masz na imię? Bo gdy patrzę na ciebie, to odpływam. Jak masz na imię? Chciałbym poznać je, by potem porwać cię.
Gdzie?
Choćby na kawy. Jak masz na imię? Moja droga, pewnie tak pięknie jak twoja uroda. Jak ci minął lód, co tam u Boga? Powiedz, czy bolał upadek z takiego wysoka?
Przepraszam, ale
Przepraszać nie trzeba, bo nie ma za co, po prostu spadłaś mi prosto z nieba. Więc się nie gniewam, wręcz przeciwnie, lubię czas spędzać w tak miłym towarzystwie. Masz to coś, co pozwala mi zapomnieć o wszystkim, jest tak, bo mam już dość świata i ludzi, kłamstwa, obłudy i tego całego zła. Oczy twe sprawiają, że staje mi włos na głowie, nie zrozum mnie źle, baby.
Co? Gdzie?
Po prostu poznać bliżej chcę ciebie. Spokojnie, nie będę brał cię w aucie jak Franek Kimono. Chodźmy do mnie, gdzie na chillaucie pogadamy ze sobą. Jest skromnie, na chacie, ale przytulnie, za to i wygodnie, szczególnie na kanapie. Proszę nie wpadajcie dzisiaj z tatą, bo mam szansę poznać bardziej piękną koleżankę.
Ale my się już poznaliśmy. Nie pamiętasz? Na domówce u BRK.
Ania? Ała! Jak masz na imię? Bo wydaje mi się, że skądś cię znam. Jak masz na imię? Bo gdy patrzę na ciebie, to odpływam. Jak masz na imię? Chciałbym poznać je, by potem porwać cię.
Gdzie?
Choćby na kawy.
Hej, cześć!
Siema.
Jak na imię masz? Mam dziwne wrażenie, że już skądś się znam. Chyba widziałem cię kiedyś na bibie u grubego. Byłaś z kolegą, widzę, że przyszłaś dziś bez niego. Powiedz, co u ciebie dobrego słychać. Zrobiło się tak duszno, że aż ciężko oddychać. Może wyskoczymy gdzieś razem na spacer. Znam jedno miejsce, gdzie serwują pyszny placek. Nie ma to jak świeże miejskie powietrze. Ulice nocą bywają tu niebezpieczne. Ale nic się nie martw, ja znam parę sztuczek. Nawinie się drań, to z miłą chęcią go nauczę. Potem skoczymy do mnie, zaparzę herbatę. Po drodze zjemy na pół wielką cukrową watę. Moje mieszkanie w nim tylko ja i ty.
Tak? To jak mam na imię?
Jak masz na imię? Bo wydaje mi się, że skądś cię znam. Jak masz na imię? Bo gdy patrzę na ciebie, to odpływam.
Jak masz na imię? Chciałbym poznać je, by potem porwać cię.
Gdzie?
Choćby na kawę.